Brawo! Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. Czas na kolejny odcinek z Płachty Nagród. Dzisiaj przyjechaliśmy do Opalenicy i mam nadzieję, że tutaj rozdamy buty piłkarskie Puma i jest ze mną ta ekipa. Siemano! Jesteśmy dzisiaj w Opalenicy, pogoda dopisała, świetny obiekt, płachta jest już na bramce. Zaczynamy z grubej rury, mam nadzieję, że trafisz Puma Ultra albo Future, w zależności, które chcesz wygrać. Tak, piłki są napompowane, nie ma flaka. Pierwszy strzał. Trochę w prawo i będzie prezent. Będzie wtedy powód do radości. Wow. Szkoda, ale dzięki. Aj, szkoda. Dziękuję. Kto teraz trafi buty? Dobra, okej, zapraszam, byłeś pierwszy. Wiesz co, zdeklarowałeś się, że trafisz buty, to już teraz masz przerąbane, bo widzę, już też to wiedzą, nie?
Dwie pary nawet mogę wygrać.
Dwie?
Dwie pary.
Dobra, to zostawcie łapę w górę w takim razie na zachętę.
A ta piłka się tam zmieści w ogóle?
Oczywiście, że tak.
Może jednak nie te buty dzisiaj.
Ale jest prezent, brawo! Zaczynamy dobrze. Wybierasz dwa prezenty. Jeden dla ciebie, drugi dla widzów.
Dla widzów. No to ten z góry.
Tak, dla kogo?
Dla widzów, dla widzów.
Dobra, ten idzie dla widzów, to zaraz wytłumaczę, o co chodzi.
A ten idzie dla mnie.
Ten dla ciebie, dobra. To wyjmuję go. To na początku otworzymy twój.
Dobra.
Ciężki jest. Otwieramy.
Piłeczka.
Dobra, wyjmuj po kolei. Mamy tutaj piłkę Pumy, możesz pokazać. Jest tak, że... No wyjmuj dalej, zresztą zaraz widzowie zobaczą. Jest torba treningowa Pumy, tak.
Torba na trening, proszę bardzo.
I jeszcze jest tutaj worek z akcesoriami Chasing Adrenaline, więc to ląduje u Ciebie. Gratulacje.
Dziękuję.
I jeszcze mamy konkurs dla widzów, czyli dla osób oglądających filmy. Wiem, że nie jestem w stanie się pojawić w każdym mieście. Piszecie naprawdę tysiące miejscowości, więc teraz mam dla Was konkurs. Jeśli chcecie wziąć w nim udział, to musicie zostawić łapę w górę, zasubskrybować mój kanał, a także w komentarzu napisać, dlaczego właśnie Wy macie wygrać tego boksa i to pudełko, ten prezent otworzymy na końcu tego filmu, dlatego już możecie zostawiać łapy w górę, komentarze i lecimy dalej ze strzelaniem. Okej, ja już to widzę.
Ja też.
<laughs> A widzowie jeszcze nie. No to było dobre.
Jaka taktyka na twoje uderzenia?
Najpierw dolne prezenty. Najpierw jeden z dolnych, potem góra.
Okej, ale góra to korki, tak?
Zależy.
Dobra, <laughs> zobaczymy po pierwszym strzale. Dobra, okej. No dobra, prezent jest. Jak powiedział, tak zrobił, więc wielkie brawo. Aj, ale jeden prezent jest, więc gratulacje. Zapraszam do boksów.
Po prawej stronie, na dole.
Dobra, otwieramy. Jest koszulka, jest piłka Pumy. Ale koszulka Pumy też jest Borussii Dortmund. Możesz pokazać im do kamery. Proszę bardzo, jest to meczowa koszulka. Jeszcze jedna rzecz. Worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. Więc gratulacje, mam nadzieję, że rzeczy będą służyć. Mogę strzelić do ciebie?
No.
Tak?
Nie no. Ja celuję w prezent.
Dobra, to było dobre.
Teraz jak już trafiłem to w korki.
Szkoda. Który prezent wybierasz?
Środkowy.
Okej, zanim go otworzymy, mam szybką informację dla widzów. Jeśli chcecie, żebym przyjechał do waszego miasta, piszcie swoje miasta w komentarzu. Jedna osoba może napisać jedno miasto, no i miejscowości, które będą najwięcej razy napisane, tam po prostu przyjadę z płachtą nagród. Chyba wszystko jasne, nie?
No.
Oczywiście, że tak. Środkowy. Górny czy dolny? Bo nie, ja podniosłem górny.
Nie, ten.
A, to dobrze.
O.
Koszulka meczowa reprezentacji Włoch. Torba Pumy.
Dwa.
I worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. Jest! Ultra! Trafione po raz pierwszy! Jest! Ultra! Trafione po raz... Drugi strzał. Ja. Jaki rozmiar masz?
A jaki jest najmniejszy?
No nie wiem, jaki masz?
38.
Idziemy do busa i szukamy. Idziemy w takim razie wybrać buty dla Ciebie. Rozmiar 39, więc zapraszam do busa. Tutaj znajdują się buty. Rozmiar 39. Przymierzamy od razu? No dobra, dawaj, siadaj. Otwieramy je. To są ultra. Proszę bardzo, jeden. Idealne? Dobra, no to w takim razie zabierasz je do domu i gratulacje, bo siadło idealnie. Zobaczcie jeszcze raz to na powtórce, bo strzał był bardzo ładny.
Wrzuciliśmy tutaj pod płachtę. Ultra trafiają w Twoje ręce, więc zabierasz się w pudełku. Co, podobają się?
No.
Będą służyć?
Tak.
Niech same strzelają bramki i wszystkiego dobrego. Gratulacje. Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam rodziców i całą Akademię Rejsa.
Dokładnie tak. Także pozdrawiam i gratulacje. Gdzie celujesz?
No, żeby coś wpadło, ale to prezent najbardziej. Prezent.
Buty są fajniejsze.
Ale prezent.
Dobra. Otwórz prezent, dokładnie tak. Wpadło! Brawo! To co teraz buty?
Myślę, że tak.
Dawaj. Gratulacje, wygrywasz prezent.
Prawa noga to prawy prezent.
Prawa noga, prawy prezent. Też tak można wybierać. Piłka Pumy, możesz ją pokazać do kamery. Koszulka Walencji, także ją pokaż. Ona jest bardzo ładna. I tutaj mamy jeszcze worek z akcesoriami Chasing Adrenaline.
Tutaj coś w worku?
Dokładnie tak, znajdują się rzeczy w worku. Czapeczki do treningi i skakanka, więc będziesz mógł ostro trenować. Jest piłka, jest koszulka, są czapeczki, więc teraz no, jeszcze przyjedziesz na jedną płachtę, korki strzelisz i cały zestaw treningowy będzie. Dobra, drugi strzał. Trzeba mocno pod piłkę. Mocno pod piłkę. I jest prezent! Brawo! I jest prezent! Brawo! Trzeba było tylko podpowiedzieć i pokazać, jak to trzeba zrobić. <laughs> Który?
Dobra, to niech będzie ten dolny.
Ten?
Tak.
W takim razie otwieramy. Meczowa koszulka Newcastle, Pumy.
Taka.
Dobra, jeszcze tutaj kolejne rzeczy. O, jest nerka, więc idealnie.
Jest nerka, tak.
Jeszcze tam mamy worek z akcesoriami Chasing Adrenaline, więc brawo i gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Okay.
Oliwia cię mama nagrała.
Koszulka moja.
<laughs> Już podzielone.
Tak, podzielone.
Zanim oddasz swoje strzały, mam konkurs dla widzów. Tutaj są buty Pumy, Łany, podpisane przez Cesca Fabregasa. Jest to mistrz świata, mistrz Europy, a także zdobywca Ligi Mistrzów. Aby wziąć udział w tym konkursie, musicie wejść do mnie na Instagrama, polubić zdjęcie z tymi butami, zaobserwować mój profil, Ergola, a także Pumy i w komentarzu napisać, dlaczego to właśnie Wy macie te korki wygrać. Bardzo dziękuję Pumie i Ergolowi za te buty. Są bardzo ładne, fajne i cieszę się, że mogę je mieć przez 2 tygodnie u siebie, a potem jedna osoba z Was wygra. To co, będziesz brał udział w konkursie? Kolega będzie brał, ale zaraz jeszcze wygrywa jedne buty po domu, tak mi powiedział.
No dobra. Może teraz. Ja! Mamy prezent, brawo! Ten na dole. Jest torba treningowa. Jest koszulka treningowa Manchesteru City. Możesz ją pokazać do kamery.
Już druga taka.
Już druga taka?
No bo w Grodzisku Wielkopolskim też ją wygrałem.
Wygrałeś już drugi raz? Brawo, w takim razie gratulacje. To będziesz miał dwie. Jeden na poniedziałek, drugą na wtorek. I worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. Future'y na nogach są, to wiesz, jak się w nich gra. Pytanie teraz, w które celujesz? Future'y czy Ultra? Albo te i te. Aj. Są Ultra! To było dobre. Pierwszy strzał był blisko, drugi siad. Jaki masz rozmiar?
44?
44. Czekaj, zobaczymy, może wstanę tutaj na wystawie. Tutaj mamy 43. Idziemy do busa po korki. Bus już jest otwarty, bo jeden twój kolega z drużyny wygrał. Jaki masz rozmiar?
44.
Dobra, zapraszam. Ultra 44 są. Proszę bardzo, zobacz. Są te. Chcesz przymierzyć?
Jasne,
Lepiej przymierzyć i zobaczyć, czy na pewno będą pasować. Idealne? To dobrze się składa, bo one już są twoje i zostają u ciebie. Więc gratulacje, wygrywasz Puma Ultra, tak jak chciałeś, celowałeś, tak trafiłeś i one są już twoje. Future na nogach przyniosły szczęście, więc tym bardziej gratulacje. To co, na następny mecz w nich wybiegasz?
Jasne, że tak.
To mi się podoba, to podeślij jakieś zdjęcie. No i co? Brawo po prostu. Było blisko, ale jest prezent, brawo. Piłka Pumy i Manchesteru City. Treningowa koszulka Manchesteru City i worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. To właśnie trafia w twoje ręce i mam nadzieję, że te rzeczy będą służyć. Brawo. Yeah. Bardzo blisko. Ja cię kręcę. Czysty strzał, brawo.
Dwa prezenty, brawo! Dwa prezenty trafiłeś, więc dwa wybierasz.
To poproszę ten i ten.
Ten. I który?
I ten.
Ten u góry, dobra? No to na początku ten otworzymy. Dawaj, otwieraj. Dobra. Jest tutaj piłka Pumy, możesz pokazać do kamery. Jest torba treningowa Pumy i worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. Ale to nie wszystko, bo tutaj mamy jeszcze drugi prezent. Możesz otwierać. Jest druga piłka, tym razem Manchesteru City i Pumy. Meczowa koszulka Manchesteru City, możesz ją pokazać do kamery. Proszę bardzo. Więc gratulacje. Na pewno pokazałeś kolegom z drużyny, jak się powinno uderzać, więc wielkie brawo. Jest prezent, brawo! Mama trafiła dla syna. Ten na dole, tak? Jest nerka.
Taka sama jak ma brat.
Jest meczowa koszulka Borussii Dortmund, możemy pokazać do kamery. O, to tak by było.
Super.
Brawo, gratulacje.
Mama też. Dzięki.
Przede wszystkim dziękuję Wam za udział, fajnie, że zostaliście też do końca. To jest kolega, który wygrał Puma Ultra, więc wielkie brawa dla niego w komentarzach. Oczywiście piszcie miasta, do jakich mam przyjechać z płachtą nagród. Przypominam, że jedna osoba może dać jeden głos i teraz otworzymy prezent, który wygrał pierwszy uczestnik, który trafił w Otwórz Prezent. I tutaj dla Was znajduje się bluza Manchesteru City, mam taką samą na sobie, więc fajnie się składa. Jest tutaj także torba treningowa Pumy i worek z akcesoriami Chasing Adrenaline. Jeśli chcecie to wygrać, to musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał i w komentarzu napisać, dlaczego to właśnie Wy macie ten prezent wygrać. No i co, zapraszam Was jeszcze do mnie na Instagrama, tam jest konkurs o Pumy podpisany przez Fabregasa i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się! Siemano!